Ruszyły przygotowania do metropolitalnego śniadania wielkanocnego dla samotnych, które odbędzie się siedemnastego kwietnia. Podobnie jak w ubiegłych latach będzie miało formę mobilną. Wolontariusze rozwiozą posiłki potrzebującym bezpośrednio do domów. Jak zawsze potrzebna jest pomoc mieszkańców.
My, wolontariusze, będziemy potrzebować kiełbasy, jajek, tego co na Wielkanoc jest podstawą. Potrzebujemy również w nieograniczonej ilości słodyczy, owoców, warzyw. Co tylko Państwo jesteście w stanie przynieść. Lista naszych produktów jest na naszej stronie facebookowej.
To nie jedyne śniadanie, jakie odbędzie się w tym roku. Tydzień później fundacja planuje organizację drugiego takiego wydarzenia, tym razem dla obywateli Ukrainy.
Chcemy zaprosić też właśnie ukraińskie kobiety, a być może też kucharzy, którzy tutaj są, aby pomogli nam przygotować dania tradycyjne ukraińskie, świąteczne, i chcemy te dania rozwieźć do tych mieszkań, które przyjęły pod swój dach właśnie uchodźców wojennych. Mam nadzieję, że poprzez taki gest świąteczny to ci goście staną się gospodarzami świątecznego wydarzenia i będą mogli w taki sposób właśnie poznać się bliżej, poznać wzajemnie swoje kultury.
Fundacja Wolne Miejsce cały czas poszukuje też wolontariuszy, którzy pomogą przy organizacji wielkanocnego śniadania.